Pojechali!
Baby, oh la la, oh la la, oh la la. Baby, oh la la, oh la la, oh la la. Baby, oh la la, oh la la. Baby, take your time, hold me down, don't be shy. I can show you the way, show you what I like. Baby, oh la la, oh la la, oh la la. Baby, oh la la, oh la la. Oh, I'm on a high with emotions that I can't hold back. No, I couldn't even if I wanted to. Take your time, boy, you know you got the inside track, and I'll meet you at the halfway. Oh, and who knew you?
Siemano, siemano, witajcie drodzy widzowie. Dzisiejszy odcinek poświęcony pierwszemu transportu zboża w tym sezonie. Przyczepy nie do końca jeszcze załadowane, ale wyruszamy w trasę. Doładować przyczepy i lecimy na skup. Ceny wiadomo nie są zachęcające, ale czasami trzeba też trochę środków odblokować, a więc dzisiaj sprzedajemy przyczepę pszenżyta i przyczepę pszenicy. Mam nadzieję, że będzie to pszenica konsumpcyjna, tak jak zawsze, a dowiecie się tego z dalszej części odcinka. Zaczynamy! I mamy tu, proszę Państwa, właśnie osiemdziesiąt spiętą z czerwoną przyczepą, z zieloną przyczepą. Ta zielona jest naładowana na full. Tak jak naprawdę ze żniw tutaj niewiele do niej brakowało. Zostało z pół tony dosypane, żeby nie mieć, nie być przejazdów niepełnych. <clears throat> Podejrzewam, że grubo ponad pięć ton, pięć sześćset, pięć siedemset powinno na tej przyczepie być. A to jest tylko kwestia pszenżyta. Idzie. Jest dużo mniej. Tutaj jest tak naprawdę równo tak jakby z burtami było, a więc na trzecim obrębie na mogielnicy dosypiemy na full i cały transport pojedzie na skup, mimo no niezbyt zadowalających cen. I ładujemy przyczepę, tutaj Piotrek trochę szufluje, tak jakby. A my już prawie mamy autosankę na full naładowaną, zaraz to kończymy. I ten. I jedziemy, szczepiamy się i jedziemy na skup. Będą dwie pełniutkie przyczepy i o to właśnie nam chodzi, proszę Państwa.
No i mamy na szosie już spięte. Jest mój dyrektor główny, witam pana.
Dobry.
Mamy spięte. Piotr będzie dzisiaj operatorem kamery, bo Agatka jeszcze śpi. Więc mamy siódmą rano, przyczepy spięte, doładowane. Także wcześne ptaszki z nas, można powiedzieć. Więc ruszamy do stawu na skup. I sprzedajemy to.
Pojechali!
Poładowane wszystko na full. Także widzicie, opróżniamy przyczepy, takie resztki, no to co ma zostać do magazynowania, to już zostało. Te przyczepy uzupełniliśmy na full, taka zbieranina z dwóch obrębów, ale załadowane są obficie, jak widzieliście, bo nigdy nie wiemy, jak to potem się potoczy, więc ja wychodzę zawsze z założenia, że nie ma co robić niepełnych transportów. Ja na skupy mam daleko, około dwudziestu kilometrów jak na te maszyny, więc o, tutaj operator, proszę bardzo. Film staramy się ładne ujęcia dla was porobić. Także lecimy sobie załadowanymi na full, piękny dzień, siódma dwadzieścia czy tam trzydzieści, my już poładowani, spięci. Także aby na skupie nie było dużych kolejek, no ceny są jakie są. No, zobaczymy właśnie w ogóle, czy pszenica przejdzie próbę i będzie konsumpcyjną, czy po prostu zwykłą paszową. Ale tego dowiemy się dopiero już na skupie. A więc na całego rura Ursus w pełni obrotów, więc lecimy. Tak, moi drodzy widzowie, kto oglądał w, z ubiegłego roku z trzeciego obrębu transporty w Mogielnicy, to widział, jakimi to wcześną wiosną skrótami jeździliśmy tymi polnymi drogami, a więc dzisiaj, jak już jest sucho, z powrotem z tego obrębu transportujemy zboże, a więc znowu asfalt się skończy i będziemy jechać drogimi, po, drogami polnymi. Zaraz sami zobaczycie, że to nie jest łatwy odcinek drogi, ale jest bardzo korzystny, bo raz, że nie wyjeżdżamy na drogę krajową, a dwa, skracamy odcinek około pięciu kilometrów, więc to naprawdę jest warte tego wszystkiego.
A tak naprawdę dwa trzy kilometry jedziemy słabą nawierzchnią. No i mamy, mamy proszę Państwa tą fenomenalną drogę. Trójka, jak widzicie. A Ursus pod tą górę, bo tu mamy tak naprawdę jeszcze fajną górę, ale wszedł już na obroty na trójce. Tu Piotrek trochę zakurzył, ale gaz mam w podłodze, a widzicie obroty do dwóch tysięcy dopiero i mamy drgania tutaj aż. Na wolnej drodze zaczyna bełtać po prostu. Ale tak, las, las na trójce pod tą górę. No mamy też na tych przyczepach, nie ma co. Dobra, weszliśmy na górę. Wiecie, to nie jest to jakaś może i tak, taka bardzo wielka góra, ale no to jest droga gruntowa, nierówno. Te opony już się w przyczepach, wąskie opony, nie toczą się tak łatwo jak yy, po asfalcie. Tego też nie ma co się oszukiwać. No a tutaj będziemy mieli z górki, więc włożymy mu czwóreczkę i na wolnych obrotach niech się nam toczy. I kończymy, proszę Państwa, wyjazd drogą gruntową, ale tutaj mamy teraz taki, kurde, zaraz zobaczycie to, ostry podjazd i od razu łamanie na podjeździe, więc ciągnik tutaj, no, naprawdę ma co robić, jak się w porę nie zredukuje. Ja już tutaj miałem tak, że stanąłem pod tą górkę i potem z jedynki jak ruszałem, to na dwóch kołach, bo wszedł w górę. Piotrek tutaj już obserwuje i dajemy. Dzisiaj trzeba się łamać. Na dwójce, na dwójce naprawdę ma to słychać po wodzie robić, nie? Ale wylaz, wylaz. Właśnie tutaj jest maksimum osiemdziesiąt z dwójeczki możemy tutaj wychodzić, bo z trójki właśnie kiedyś spróbowałem i mi zdechł ciągnik na samej górze i jak mu już jedynkę zafasoliłem, to ja ruszyłem, ale na dwóch kołach osiemdziesiątką, także no trzeba mieć tutaj wyczucie do tych rzeczy. No i lecimy już, jesteśmy coraz bliżej skupu. Najgorszy odcinek trasy mamy Pokonany, teraz już tylko drogi asfaltowe, szersze, węższe, ale cały czas asfaltem. I tam będą jeszcze w stawie, będzie ładny podjazd, może Piotrek jeszcze tam wyluka i coś nagra, tak będzie właśnie wyjazd na łuku drogi w stawie, znaczy przed stawem, tam będzie też fajna górka, na pewno osiemdziesiątka będzie puchła z tymi przyczepami.
Dzień dobry, zboże po ile dzisiaj?
siedemset złotych.
siedemset złotych, tak? Potaniało, kurwa jego mać. Górę tu.
I atakujemy wzniesienie w stawie na czwartym biegu i na razie idzie osiemdziesiąt, idzie. Nie widać spadku z obrotu. No ale to wzniesienie już jest takie znaczne, tylko równa droga. Ale teraz zaczyna trochę buchnąć, buchnąć, buchnąć zaczyna pod górę. No i czarnego dymu nie widać. Ale tutaj już schodzi z obrotu, schodzi, schodzi, nie? Ale wejdziemy, wpełzamy się na czwórce. Kurde, zdrowa ta osiemdziesiątka jest, takie dwie przyczepy pod górę. Wlazła na czwórce, nie ma co. Elegancko. No i tu właśnie, jak widzieliście, spotkaliśmy znajomego, który nam tutaj powiedział trochę informacji, że niestety, ale ceny zbóż poszły w dół. Tak były słabe i jeszcze potaniały. No cóż, niestety, jak to się mówi wśród rolników, taki mamy rok. I trzeba to po prostu przełknąć z goryczą i tyle. Zaraz będziemy już na skupie. Zbliżamy się. Tam już z kilometr ze dwa do skupu. Także trasa przebiegła bez skomplikowań jakichś, bez yy, niespodziewanych przypadków, a więc zaraz zobaczymy tylko, czy kolejka i jak tam będzie właśnie z jakością ziarna. Wilgotność powinna być dobra, także myślę, że powinno to jakoś przejść te próby, chociaż no zależy białko i ile będzie miała procent białko. Także widzimy się już chyba z ujęć ze skupu.
No i mamy piękną, piękną kolejkę tak naprawdę. Kurde, wrąbaliśmy się z tą dzisiaj sprzedażą zboża, jak nie wiem co, ale przyjechaliśmy no już na skup. To się nic nie zrobi. Stajemy w tą kolejkę. Wiecie co? Widzieliście tą kolejkę? Ja tu połaziłem, popytałem i dowiedziałem się, że pszenżyto biorą bez kolejki, wiecie, nie? To chłopaki wjeżdżają. Przy dwóch wjechało. Ale wiecie, mamy tylko z przodu pszenżyto. A z tyłu jest pszenica, tylko kurde, cicho, nikomu nic nie mówcie, bo dwadzieścia trzy ciągniki ominęliśmy. Dzień stania, wiecie, dzień stania. No ale faktycznie mamy pszenżyto przecież z przodu, no to i... Dobra, mniejsza z tym, zaraz wjeżdżamy i to rozładowujemy. Uf, ale się kurzy, nie wiem, czy coś się uda nagrać. Idzie już przyczepa jedna do góry. Tak na styk z wysokością mamy, ale może się uda, żeby tu nie zaczepiła o nic. Chyba wejdzie. Wejdzie. I niestety przyczepa nie przeszła nam próby, niewiele zabrakło białka, miała jedenaście i osiem, konsumpcja z dwunastu i pięć. Trudno i tak bywa, to jest z innego pola, jeszcze jest nadzieja, że z tych y, innych pól, gdzie była pszenica, możliwe, że miała lepsze parametry. A teraz już idzie na wywrotnicy i za chwilę będziemy uciekać do domu. I pierwszy transport zboża będziemy mieli, proszę Państwa, zaliczony. No to chociaż te rozładunki tutaj są cudne. Chwila roboty i po zabawie. O, i wjechała nam przyczepka. A tutaj nie pokazałem właśnie ta śruba. To łańcuch jest spinany. Fajny myk. Przydaje się na skupach. No i dobra, zaraz opuszczają. Wjeżdżamy na wagę. Bez czterdziestu kilo na tej czerwonej było o pięć tony, czyli pszenżyto jest znacznie, znacznie yy, lżejsze. Już na krajowej dwunastce jesteśmy, wracamy do domu. No tak jak wcześniej mówiłem, niestety pszenica paszowa. Cena siedemset trzydzieści złotych. Także szału nie ma, oj nie ma. Ale nie wiem, czy to można powiedzieć, bo to białko było za słabe, ale gęstość była wyśmienita. I waga tego, yy, tej pszenicy, no powiem wam, na zielonej przyczepie sześć dwieście, to wam powiem rekord. pięć osiemset, pięć dziewięćset, pięć osiemset pięćdziesiąt kiedyś miałem najwięcej.
Czyli o ponad trzysta pięćdziesiąt kilogramów mamy więcej niż najwięcej wcześniej było na niej. Także naprawdę, naprawdę ilość jest zadowalająca, jeśli chodzi o kilogramy. To było tak naprawdę z jednego pola ta przyczepa, tam było dosypane ze trzysta czterysta kilo na nią. To było z tego pola u Piotrka, gdzie było wymoknięte i nie wszędzie tam azot był dany na tą pszenicę. Więc jeszcze się łudzę, że te pola, które miałem najładniejsze, tam gdzie pszenica plonowała około siedmiu ton z hektara, że tam, tam będzie właśnie te parametry przejdzie. Ta jedna najgorsza przyczepa została sprzedana, która nie przeszła parametrów, ale jeszcze właśnie jest to możliwe, że się to zmieni na innych polach, także zobaczymy. No, na razie jest jak jest. Ciężar był, był ciężar, to jest ważne, a z białkiem no jeszcze się okaże.
No ja już dojechałem do domu, powiem wam, że mam trochę dość już tego dnia. Dzisiaj jest upał ze trzydzieści kilka stopni i tak się, powiem wam, sfuksiło na tym skupie z tym pszenżytem, że ominęliśmy, oj, dużo, około dwudziestu, może osiemnastu ciągników. Także kilka godzin zaoszczędzonych, ale i tak zeszło długo w taki upał, w takich maszynach. Nie jest to niestety zbyt komfortowe. No i wyzbyty mamy jeden transport, yy, łącznie tam chyba z pszenżytem coś było ponad jedenaście ton. Tak, jedenaście tam z hakiem jakimś. No pszenżyto oczywiście dużo lżejsze od pszenicy. Tutaj rekord właśnie ładowności przyczepy tej dużej. No jedyne co to właśnie, tak jak wcześniej już było mówione, yy, parametry nie są idealne tej pszenicy, ale mamy jeszcze z innych piór, pól, mam nadzieję, że lepszy zbiór. A jeśli chcecie dowiedzieć się, jak to będzie wyglądać przy następnych transportach, trzeba zasubskrybować kanał i śledzić go na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!